Co może być tanie, być przydatnym gadżetem multimedialnym i jednocześnie wciąż dawać sporo frajdy z użytkowania? Odpowiedź jest prosta. PlayStation 3. Ostatnio do głowy przyszedł mi dość ciekawy pomysł. Skoro ta oto konsola za niecałe 3 miesiące będzie obchodzić swoje 16 urodziny, to może wypadałoby się nią zainteresować i sprawdzić, co zaoferuje nam w 2022 roku. Jak wszyscy dobrze wiemy, konsola miała być konkurencją dla Xboxa 360 od Microsoftu, natomiast czas pokazał, jak było naprawdę. A jak było naprawdę? Ano także no, drogo. Sony w pogoni za rosnącą popularnością Xboxa 360 chciało wypuścić jak najlepszy i jak najmocniejszy sprzęt dedykowany pod gry dla konsumenta. Zastosowano więc sporo przełomowych rozwiązań, jak chociażby napęd Blu-ray czy autorski procesor Cell oparty o architekturę IBM PowerPC. Dodatkowo w pierwszych wersjach konsoli PS3 mieliśmy do czynienia z hardware'ową wsteczną kompatybilnością z PlayStation 2, co również przełożyło się na wysoką cenę sprzętu. W rezultacie najbardziej podstawowy model w Polsce z 60 GB dyskiem kosztował aż 2400 zł. Dokładnie 2400 zł. Dla porównania wydany rok wcześniej Xbox 360 kosztował zaledwie 1200 zł w wersji Core System. A mimo wszystko, dzisiaj możemy już ten sprzęt nabyć za kwotę około 120 do 150 zł, w zależności jaki zestaw traficie, no i oczywiście jak będziecie szukać. W podobnej cenie co prawda można dorwać wcześniej wspomnianego Xboxa 360, natomiast z perspektywy czasu uważam, że jednak PlayStation jest opłacalniejsze i oferuje więcej w tych pieniądzach. No i pewnie zapytacie, dlaczego tak uważam. Przede wszystkim hardware, jakim dysponuje PlayStation 3, jest po prostu znacznie lepszy. Pomijam już tutaj moc procesora czy GPU, ponieważ w konsoli nie to jest przecież dla nas najważniejsze. Mamy za to napęd Blu-ray, więc nic nie stoi na przeszkodzie, żeby odtwarzać chociażby filmy w Full HD z zakupionych płyt. Dodatkowo jest obecne wsparcie dysku SATA w każdej edycji konsoli, a w przypadku produktu Microsoftu nie było to takie oczywiste. Samo oprogramowanie zaś jest proste w obsłudze i podatne na modyfikacje. W przeciwieństwie do Xboxa 360 nie potrzebujemy rozbierać konsoli i wykonywać fizycznych przeróbek jak chociażby RGH czy LTU. PS3 wystarczy jedynie prosty reflash w NANDzie bądź NORze i wgranie CFW. Późniejsze modele co prawda uniemożliwiły taką modyfikację, ale zawsze zostaje jeszcze exploit HEN, który załatwia sprawę. O tym porozmawiamy sobie jednak później. No dobrze, a co z systemem? XMB, czyli nic innego jak Cross Media Bar, pozwala nam na korzystanie z popularnych platform streamingowych, zarówno do oglądania, jak i słuchania. Nic nie stoi też na przeszkodzie, aby podłączyć się do lokalnego NAS-a i odtwarzać własne multimedia. W 2022 roku dalej mamy możliwość zakupienia zarówno cyfrowych treści na tę konsolę, jak i fizycznych. Co prawda Sony w 2021 roku chciało wyłączyć sieć PlayStation Network, natomiast finalnie wycofano się z tej decyzji i sprzęt jest dalej wspierany.
Poruszmy jeszcze nieco bardziej temat przeróbki PlayStation 3, ponieważ jest to po części temat rzeka. Generalnie jeżeli posiadacie PlayStation 3 w wersji FAT albo Slim do serii 2500, to jeszcze możecie zrobić custom firmware. Jeżeli posiadacie PlayStation 3 Slim, ale od serii 3000, to już niestety nie zrobicie CFW i jesteście skazani na HEN. To samo tyczy się PlayStation 3 Super Slim, które no jest kiepskie pod przeróbkę. No ale pewnie zastanawiacie się, jak rozróżnić przerabialne konsole PS3 Slim od tych nieprzerabialnych metodą CFW. Oczywistym jest, że najlepiej po prostu spojrzeć od spodu, jakie oznaczenie ma dana konsola i tyle. Jednak często sprzedawcy nie dają tego typu zdjęć w ogłoszeniu, a i w opisie nikt zazwyczaj też tego nie podaje. No więc idąc po kolei. W pełni modyfikowalna konsola PS3 Slim to seria 2000, gdzie ta oto seria charakteryzuje się wystającym trójwymiarowym logo PlayStation oraz nadrukowanym czarnym logiem Sony. Seria 2500 jest tylko czasami modyfikowalna, w zależności kiedy została wyprodukowana. Podobnie jak seria 2000, posiada białe trójwymiarowe logo PlayStation, jednak logo Sony od teraz jest w kolorze białym. No i dochodzimy do ostatniej serii PS3 Slim, czyli serii 3000. Nie ma żadnej możliwości wgrania na nią CFW i pozostaje tylko metoda HEN. Od teraz logo Sony ponownie jest czarne, jednak jest wyraźnie tłoczone. Logo PlayStation zaś nie jest już trójwymiarowe, a po prostu nadrukowane. Jest jeszcze jedna ważna kwestia do poruszenia. Instalując custom firmware albo decydując się na HEN, musicie pogodzić się z tym, że konsola umożliwi wam odpalanie spiracone wersje gier. Oczywiście nie musicie z tego korzystać, a podejrzewam, że i tak większość z was robi to po to właśnie, żeby odpalać takie gry. Natomiast po prostu informuję o tym, ponieważ dla niektórych nie jest to ok. Co ciekawe, wychodzi kolejna przewaga PlayStation nad Xboxem, ponieważ przerobione PlayStation 3 umożliwia nam nie dość, że modyfikację systemu oraz granie w gry spiracone, to jeszcze nie tracimy możliwości grania online, również właśnie w te spiracone gry. W przypadku Xboxa 360, robiąc RGH, niestety musimy pogodzić się z tym, że odpada nam tryb online, a co ciekawe, możemy jeszcze zrobić LTU w Xboxie, natomiast wtedy odpadają nam przeróbki systemu, więc albo to, albo to. W przypadku PlayStation, nieważne jaką przeróbkę zrobicie, możecie grać online. Co ciekawe, jest niewielkie ryzyko bana, natomiast obecne przeróbki są już tak dopracowane, że praktycznie jest to niewykrywalne.
Wypadałoby jeszcze wspomnieć o wstecznej kompatybilności. Otóż każde PlayStation 3, nieważne czy FAT, czy Slim, czy Super Slim, jest kompatybilne z grami z PlayStation 1. Natomiast nie każde PlayStation 3 jest kompatybilne z grami z PlayStation 2. Pamiętacie, jak na początku mówiłem, że Sony musiało robić cięcie kosztów, ponieważ ich konsola była za droga i nikt nie chciał tego po prostu kupować. Tak więc pierwsze PlayStation 3 FAT, które były wyposażone w 4 porty USB, są kompatybilne z grami z PlayStation 2. Co prawda na początku była to hardware'owa wsteczna kompatybilność, natomiast późniejsze modele, które również były wyposażone w 4 porty USB, miały już tylko emulację. Był to taki jakby kolejny etap cięcia kosztów przed całkowitym usunięciem wstecznej kompatybilności. I tutaj ponownie się wtrącę z custom firmware. Otóż CFW umożliwia uruchomienie każdej gry z PlayStation 2 na dowolnym modelu PS3 za pomocą emulacji. Wymaga to jednak nieco kombinowania, a i z własnego doświadczenia muszę stwierdzić, że działa to po prostu słabo. Jeżeli chodzi o akcesoria, to tutaj też jest całkiem ciekawie. W kwestii oryginalnych padów od Sony, to tak naprawdę mieliśmy tutaj dwa typy, a nie jeden, jak klasycznie na każdą generację PlayStation. Wynikało to z tego, że po prostu były pewne konflikty prawne i Sony nie mogło do pierwszej edycji pada wypuścić wibracji, tak jak to było w przypadku DualShocka 3, dlatego pierwszy pad nazywał się Six Axis i był dołączany tylko z pierwszymi edycjami PlayStation. Generalnie ten pad jest gorszy niż DualShock 3, a mimo wszystko na rynku wtórnym jest znacznie droższy. Czajcie to, nie? Gorszy pad jest droższy, bo jest po prostu starszy. W kwestii klawiatur, myszek, kierownic czy innych kontrolerów ruchowych, no tutaj temat jest dość rozległy, ponieważ trochę było tych akcesorii, ale w skrócie do takiego PlayStation 3 nie ma problemu, żeby sobie na przykład podłączyć kierownicę. Taki Thrustmaster T300 RS ma oficjalne wsparcie dla PlayStation 3. Nie ma tak samo problemu, żeby dokupić sobie jakiś kontroler ruchowy i kamerkę typu PlayStation Move oraz do tego PlayStation iCam. No trochę tego było, aczkolwiek jeżeli chodzi o śledzenie ruchu i ogólnie kamerkę, to trzeba przyznać, że Xboxowy Kinect był znacznie lepszy. Oczywiście z racji, że jest to konsola, wypadałoby jeszcze porozmawiać o grach. I tutaj sytuacja wygląda całkiem fajnie, ponieważ na PlayStation 3 wyszło naprawdę sporo fajnych tytułów i właściwie to do 2018 roku gry były cały czas rozwijane, cały czas wypuszczane. Tak więc pod względem wsparcia jest naprawdę nieźle, biorąc pod uwagę, że to konsola z 2006 roku. Na PlayStation 3 wyszło również całkiem sporo ekskluzywów, jak chociażby seria Gran Turismo, więc fani PlayStation powinni być zadowoleni. A dodatkowo muszę wspomnieć też o tym, że tryb multiplayer jest w pełni darmowy. Bo oczywiście, jak dobrze wiemy, na konsolach obecnej generacji po prostu musimy uiszczać abonament, także ponosimy dodatkowe opłaty, a w przypadku PlayStation 3 gramy tak naprawdę po sieci za darmo.
Jeżeli chodzi o ceny samych gier, to również jest całkiem nieźle. Oczywistym jest, że jeżeli mamy przeróbkę HEN albo CFW, no to możemy sobie pobrać praktycznie każdą grę za darmo i po prostu w nią grać tyle, ile chcemy. No ale są ludzie, którzy jednak nie chcą piracić albo po prostu chcą mieć fizyczny nośnik z daną grą. Tak więc tutaj naprawdę jest fajnie pod względem cen, ponieważ zaczynają się one od 5 zł i często kończą się na 30. Tak więc niezależnie czy kupujecie gdzieś lokalnie, czy kupujecie online'owo, raczej nie będziecie zawiedzieni. No a jeżeli chodzi o samą bibliotekę gier, to ja oczywiście polecam sobie samemu w internecie poszukać, jakie gry ewentualnie mogą Wam przypasować i samemu ocenić, czy warto kupić ten sprzęt. Natomiast od siebie mogę polecić takie klasyczki jak chociażby GTA 5, GTA 4, Minecraft, czy chociażby seria Need for Speed, gdzie mieliśmy na przykład takiego Most Wanted 2012, albo na przykład Need for Speed Paybacka. Również mieliśmy na przykład Destiny 1, też bardzo fajna gra, polecam. Generalnie jest tego sporo, ale i tak rekomenduję Wam po prostu sobie samemu poszukać danych gier i stwierdzić, czy chcecie się w to pakować. No i niestety tutaj zachwalanie się kończy. W najstarszych modelach konsol PlayStation 3 popularne były dwa problemy. Pierwszy to tak zwany iLOT bądź RLOT i jest to swego rodzaju coś podobnego do Red Ring of Death znanego z Xboxa. Błąd ten odnosi się zazwyczaj do problemu z układem CPU lub GPU. Najczęściej jest to spowodowane utlenianiem się kulek BGA pod układem, czasami jednak problemem są jedynie zastosowane kiepskiej jakości kondensatory Nectokin. Niektóre egzemplarze PS3 cierpiały także na G-LOT, ale jest to raczej rzadkość i zazwyczaj ciężko trafić na taką sztukę. W każdym razie awaryjność pierwszych wersji FAT była dość spora i trzeba mieć to na uwadze przy ewentualnym zakupie. Drugim problemem jest kolejna oszczędność Sony na produkcie, która na szczęście została zażegnana już w modelu Slim. Chodzi o tak zwany glut pod IHS, czyli nic innego jak zastosowanie zwykłej pasty termoprzewodzącej zamiast lutu między rdzeniem a rozpraszaczem ciepła. Zagrywka dobrze znana m.in. w starszych procesorach Intela, gdzie użytkownicy po paru latach użytkowania skarżyli się na piekielnie wysokie temperatury i niską kulturę pracy. Co ciekawe, nawet po wymianie pasty pod samym chłodzeniem. Pasta termoprzewodząca ma to do siebie, że z czasem traci swoje właściwości, w wyniku czego konieczne jest przeprowadzenie ryzykownego zabiegu polegającego na usunięciu odpromiennika ciepła i wymianie pasty na nową bądź na ciekły metal. No i o ile w procesorach Intela proces ten jest dość łatwy, ponieważ powstała masa narzędzi ułatwiających tą czynność, tak w przypadku PS3 zarówno procesor Seal, jak i RSX są przylutowane do płyty. Oznacza to, że nie możemy sobie od takich ściągnąć i włożyć do specjalnej ramki. Trzeba niestety kombinować, najczęściej z żyletką.
No i to właściwie tyle, co chciałem powiedzieć Wam o tym sprzęcie. Moim zdaniem konsola bardzo fajna, warta zakupu, ale też chętnie poznam Waszą opinię i czy byście na przykład mieli wolną stówkę albo dwie, to czy byście kupili taką konsolę. Ja uważam, że jest to naprawdę fajny zakup, no ale to jest tylko oczywiście moja opinia. Jeżeli Wam się film podobał, no to oczywiście łapka w górę, jeżeli Wam się nie podobał, no to wiecie co robić. No a jak dacie subskrypcję, to mi będzie bardzo miło też i nie przegapicie więcej takich materiałów. W każdym razie to by było na tyle, no i trzymajcie się, cześć!